Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąd starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu.
Witam, czy chcieliby Państwo posłuchać śpiewu operowego?
Tak, chcielibyśmy.
W takim razie to zapraszam. Piosenkę z mojego repertuaru dzisiaj przedstawię. Tytuł Schlest Zwycięzca.
Lest.
Zapraszam. Schlest?
Lest.
Chlest?
Rudy, Rudy, śpiewaj Rudy.
Szlest.
Dobra. Rudy mistrz. Rudy lis, dobra. Chlest, chlest, to jest rudy lis. Schlest, chlest, to jest rudy lis.
User joined your channel.
To jest chlest.
Schlest, chlest.
Dawaj.
<laughs> Szlest.
Jestem rudym.
Dobra, dobra, teraz będzie.
Zamknij mordę, on śpiewa.
Dobra. Szlest, szlest, to jest nasz mistrz. Szlest, szlest, to jest nasz mistrz. Szlest, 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 to jest król. Szlest, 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 la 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 la. Szlest to mistrz, szlest to król. Szlest to mistrz, la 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 la. Szlest to król, szlest to mistrz. Szlest strzela bramki, hi, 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 hi.
User left your channel. User left your channel.
Szlest strzela bramki na zawołanie. Szlest, szlest, szlest.
Ja gram na GK.
Hej, hej, szlest. Nawet na GK strzela bramy, bo jest prosem Max. Hej! Szlest, szlest, to jest rudy lis. Szlest, szlest, nie jednego zwiódł. I kis, hej, hej, szlest, szlest, to jest rudy lis. Szlest strzela bramki, la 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 la, niczym lis, niczym lis.
Nie podoba ci się głos?
La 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 la, szlest, szlest, to jest mistrz, hej, szlest,
Już robię screena.
Ja powiedziałem ogólnie o rudym jakimś.
szlest, szlest, to jest mistrz, to jest mistrz, to jest król nasz
A, jasne.
Ale dobra, chodziło mi o ciebie.
wielki. Hej, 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 la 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 la, Szlest kocha
Dobra.
User in your channel stop.
nas, a my kochamy Szlesta.
Rzucę po twarze.